Jürgen Schmidt był najlepszym dyskobolem na świecie w latach 70. To zdjęcie zrobiłem na stadionie Skry w 1978 roku. Podobało mi się, że chłopak bardzo harmonijnie zbudowany, przystojny, wygląda jak z rycin greckich. A te kropki to nie jest zadrapanie negatywów czy zabrudzenie negatywów. To są supełki siatki ochraniającej przed ewentualną katastrofą po wyrzuceniu w nieodpowiednim momencie i w nieodpowiednim kierunku dysku. Robiłem to aparatem Canon F1, obiektywem 24 mm.